Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Kuba Elektronika, w kolejnym poradniku. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak sprawdzić patchcordy lub przewody internetowe oraz przewody telefoniczne, czy są sprawne za pomocą miernika do przewodów RJ45 oraz RJ11. Ja mam tutaj taki mały miernik, który jest zapakowany w takie etui. Prezentuje się on w taki sposób. Jest to takiego typu miernik firmy Blow, który składa się z dwóch części. Z jednej strony mamy master, czyli główny element, na którym mamy włącznik, który nam sprawdza przewody, a z drugiej strony mamy remote, czyli pilot. Ja na to mówię taka różdżka. I robimy to w taki sposób, że jeśli chcemy sprawdzić patchcord, czy na przykład wszystkie żyły w danym patchcordzie są sprawne, czy na przykład nie jest uwalona jedna żyła, to po prostu <coughs> akurat ja nie mam patchcorda, który ma uwaloną żyłę jedną, ale mam wszystkie sprawne patchcordy, więc zaprezentuję Wam to na dwóch patchcordach internetowych i na jednym telefonicznych. Jeden to jest przewód 15-metrowy telefoniczny. To jest taki patchcord 15-metrowy, taki jaki mam w warsztacie puszczony do gniazd. Z dwóch stron zakończony wtykami RJ45. Mam tutaj też taki krótszy. Też taki krótszy patchcord, który również jest RJ45, ale mam również tutaj przewód telefoniczny, dwużyłowy, który też możemy sprawdzić za pomocą tego testera. Jak widzicie, sam tester posiada możliwość sprawdzania przewodów RJ45 oraz RJ11, czy telefonicznych. Mamy tutaj dwa złącza, jedno RJ45, drugie RJ11. Tak samo w samej tej różdżce mamy RJ45 oraz RJ11.
I pokażę Wam, jak to zrobić. Sam miernik ma tutaj możliwość sprawdzania szybkiego oraz wolnego sprawdzania przewodów. No i tak, zacznijmy sobie od tego 15-metrowego patchcordu. No i tak, z jednej strony podpinamy go <coughs> do naszego głównego urządzenia, z drugiej strony do naszej różdżki pod RJ45. Jak widzicie, diodki są i w tym, i w tym. Postaram się to pokazać, jakbyśmy się to wykręcić. No i tak. Przewód mam wpięty, nie ma znaczenia, która strona gdzie. Nie ma znaczenia. No i tak. Włączymy najpierw na szybki tryb. I jak widzicie, sobie przelatuje. Ta ostatnia diodka, pamiętajcie, nie musi przelecieć. No i tak, to jest szybki, może weźmiemy sobie teraz krótki, żeby to było lepiej widać. To jest tak. No i tak, jeśli mamy sprawne żyły, jeśli mamy przewód w pełni sprawny, to muszą nam się zaświecić wszystkie numerki, muszą nam się zaświecić na zielono. Jeśli okaże się, że z któryś z numerków, na przykład czwórka, ósemka czy któraś, będzie uszkodzona w danym przewodzie, to <coughs> po prostu oznacza to, że patchcord jest uszkodzony. I wtedy nam się nie zaświeci diodka. No i tak. Tak by się to prezentowało. Ten patchcord akurat jest w pełni sprawny, ponieważ świecą się tu wszystkie numerki. Jedynka, pierwsza żyła, dwójka, druga, trzecia, trzecia i tak do samego końca. Może się okazać, że jeśli mamy uwaloną na przykład ósmą żyłę, to internet będzie nam działał. Będzie szedł po czterech żyłach. Tylko że w takim przypadku przewód nie jest w pełni sprawny. Jeśli padnie następna żyła w przewodzie, się uszkodzi, to już przewód przestaje działać. <coughs> No i tak, tak by się sprawa prezentowała w przypadku 15-metrowego patchcorda RJ45. Teraz przetestujemy sobie drugi patchcord. Krótki, 1,5 metrowy. Również RJ45. Podepniemy go sobie tutaj i tutaj. I proszę bardzo, w obydwu przypadkach się to po prostu pokazuje. Czyli to znaczy, że ten patchcord jest sprawny.
Czyli ten patchcord jest sprawny. Teraz przejdziemy sobie do testów przewodów RJ11. Przewodów RJ11, czyli tak zwanych telefonicznych. Ja w tym przypadku mam przewód dwużyłowy. Ten tester umożliwia sprawdzić przewody telefoniczne dwu-, cztero- oraz nawet sześciożyłowe przewody telefoniczne. W tym przypadku podłączamy przewód do mniejszych złącz, czyli RJ11, te mniejsze to RJ11 i w tym przypadku włączamy. W tym momencie zaświecą nam się tylko dwie żyły, trójka i czwórka. To oznacza, że przewód jest dwużyłowy. Jeśli świecą się te dwie żyły, a w tym momencie się świecą, to znaczy, że patchcord jest sprawny. Czy ten przewód telefoniczny również jest sprawny? Tak samo, jeśli jedna żyła by się tylko zaświetliła w przypadku telefonicznego, to znaczy, że ten. Dobra, już mnie ten znowu wali, mnie już szlag trafia. No i tak, ten patchcord jest sprawny. Więc tak, myślę, że pokazałem Wam to odpowiednio. Taki tester w wielu przypadków może się przydać, bo jeśli budujemy jakąś sieć <laughs> internetową w domu, to nie musimy chodzić z laptopem i podłączać go do internetu, tylko po prostu wystarczy, że podłączymy sobie z jednej strony taki ten, to możemy rozszczepić i to możemy dać, jak mamy na przykład 80-metrowy przewód, to to zdajemy gdzieś daleko, z jednej strony to z drugiej, włączamy i sprawdzamy, czy przewód jest sprawny. Więc taki tester w wielu przypadków może się przydać. Ja go sobie kupiłem. W taki sposób będę sprawdzał kable sieciowe. Bo wcześniej sprawdzałem to w taki sposób, że brałem z jednej strony, podpinałem internet z modemu, z drugiej strony brałem laptopa z kartą sieciową, podpinałem, jeśli był internet w laptopie, to znaczy, że działało, ale nie zawsze to działało dobrze i było niewygodne, dlatego taki tester może się przydać. I w taki sposób każdy patchcord możemy sobie sprawdzić, czy jest sprawny. Tak samo <clears throat> telefoniczne również możemy sprawdzić, czyli jak mamy przewód telefoniczny, przewody RJ11, to też sprawdzimy. Więc dobra, to by było na tyle z tego poradnika. Ja się będę z Wami żegnał. Do zobaczenia. Cześć.